Welcome back to my channel. My name is Daniel and I teach real English to real Polish people. Dzisiaj wam przedstawię dziesięć phrasal verbs, czasowników frazowych. To jest po prostu czasownik normalny, do którego się dopina przyimek. I to nagle jest nowy czasownik z totalnie nowym znaczeniem. I naprawdę warto je znać. Jeśli chcesz się fajnie dogadywać po angielsku, rozumieć angielski, to ja polecam phrasal verbs. Czasami widzimy na mediach społecznościowych, że tu mamy słowa basic i tu mamy słowa advanced. Jeśli chcesz dobrze mówić po angielsku, naucz się słowa advanced i nie używaj tych basic. Dla mnie z reguły to jest głupota. Rzadko się używa te advanced słowa. Każdy sięga po basic. Jeśli naprawdę chcesz płynnie mówić po angielsku, to nie chodzi o to, żeby się nauczyć zaawansowanego słownictwa. Phrasal verbs są o wiele ważniejsze niż advanced vocabulary, które nikt i tak nie używa, a każdy używa phrasal verbs. Więc zaczynajmy. Let's begin. The first phrasal verb is to come up with something. To come up with something. Myślę, że większość z Was kojarzy lub zna już ten phrasal verb. To po prostu znaczy wymyślić coś. Come up with something. Przykładowe zdania. I need to come up with a good excuse for being late. I need to come up with a good excuse for being late. Come up with an excuse. Wymyślić wymówkę. She came up with a brilliant marketing strategy. She came up with a brilliant marketing strategy. Do you like the name of my book? I came up with it myself. I came up with it myself. I came up with it. The second one is to come down with something. Mieliśmy come up with something, wymyślić coś. Teraz mamy come down with something. Co to znaczy? Zachorować. Zachorować na coś. Examples. Oh, I think I'm coming down with something. I think I'm coming down with something. Czyli oj, coś mnie łapie, coś mnie łapie. I'm not coming to work today. I've come down with the flu. I've come down with the flu. Not coming to work, I've come down with the flu. Bardzo fajny sposób, żeby powiedzieć zachorować. To come down with something. Number three is to come around to something. To come around to something. Co to znaczy? Przekonać się do czegoś. Przekonać się do czegoś. Listen to the examples. He didn't like the idea at first, but he came around to it eventually. He came around to it eventually. Give her some time. She'll come around to you.
Give her some time. She'll come around to you. Przekona się do ciebie, czyli przekonać się do czegoś jest to come around to something. Widzicie, te czasowniki frazowe mogą być trochę mylące, bo słyszymy na przykład come i kojarzy nam się, o, znam, come jest przyjść, okej, coś z przyjściem przyszedł, ale tu jednak ma totalne inne znaczenie, bo doczepiliśmy in, up, down, around i nagle totalnie inne znaczenie. To jest jakby nowy czasownik, ale naprawdę warto znać je. The fourth one is to come across something. To come across something. Natknąć się na coś. Natknąć się na coś. Coś jakby znaleźć przez przypadek. I came across an old photo album in the attic. I came across an old photo album in the attic. I came across an interesting article online. I came across an interesting article online. Let me know if you come across my keys. Let me know if you come across my keys. Piąty phrasal verb to znowu come across. Come across. Musimy też wiedzieć, że jeden phrasal verb, na przykład come across, może mieć więcej niż jedno znaczenie. Może mieć kilka znaczeń i definicji. Więc come across może znaczyć natknąć się na coś, ale come across też znaczy sprawiać wrażenie lub wydawać się. To come across sprawia takie wrażenie. For example, Daniel comes across as very confident. He comes across as very confident. Her speech came across as a bit rude. It came across as a bit rude. Does this email come across as too formal? Does this email come across as too formal? Więc pamiętajcie, jeden phrasal verb może mieć wiele znaczeń. Szósty przykład jest come in. Wy już wiecie, że come in znaczy wchodź. Come in, come into my house. Ale ja chcę was nauczyć inne znaczenia come in. Come in jako zająć miejsce w wyścigu lub konkursie. Come in. Ponieważ po polsku mówi się skończył na trzecim miejscu albo jest na trzecim miejscu, a po angielsku się nie używa on, czyli na. We don't say he is on third place. We say he is in third place. Dlatego chciałem was nauczyć come in jako zająć jakieś miejsce. Czyli na przykład she came in second in the marathon.
She came in second in the marathon. He came in last, but at least he finished the race. He came in last. Czyli zająć miejsce is to come in first. He came in second, he came in third, he came in last. To come in, zająć miejsce w wyścigu, konkursie. Siódmy przykład, to come out. To come out. Nie mam na myśli wyjść, na przykład z domu. Come out, hey, come out. Mam na myśli dokonać coming outu. Jak się to używa? Listen to the examples. He came out to his parents last year. He came out to his parents last year. Hannah finally came out and felt much happier. Hannah finally came out. Często się też wiąże z out of the closet. Jeśli ktoś chowa się w tym, że kocha inaczej, to się mówi, że he's in the closet. So we come out of the closet. She came out means she came out of the closet. W sumie nie wiem, czemu się tak mówi, że chowa się w szafie i że wyszedł z szafy. <laughs> He came out of the closet. Ale to się skraca i po prostu mówi he came out. He came out. Ósmy przykład. To come through. To come through. Też ma wiele potencjalnych znaczeń, ale dzisiaj chcę wam powiedzieć come through jako wpadaj. Zapraszam. To jest dość potoczne słowo, ale ja je często używam. Niestety nie można powiedzieć po angielsku I invite, zapraszam. Nie, jak chcemy kogoś zaprosić, możemy powiedzieć hey, come through, come through. Na przykład hey, if you're free later, come through to my place. If you're free later, come through to my place. I'm throwing a Halloween party next week. Why don't you come through? I'm throwing a Halloween party next week. Why don't you come through? Come through, wpadaj, zapraszam. Simple, it's easy, it's useful, przydatne. Number nine is to come undone. To come undone. Co to może znaczyć come undone? Rozwiązać się lub rozpaść się. Co mam na myśli? Examples. Hold on, my shoes came undone. My shoes came undone. Buty mi się rozwiązały. They came undone. Skąd to się bierze? Żeby coś zapiąć, zawiązać, to się mówi to do it up. Czyli coś z do. We do it up, then it's done up. W takim razie, since it was done up, it came undone. So my shoes came undone. Here's your present. Sorry, the bow came undone. Sorry, the bow came undone. Kokardka się rozwaliła. Kokardka się rozwaliła. The bow came undone. I ostatni przykład dzisiaj. Number ten, to come into. To come into. Teraz mam na myśli odziedziczyć, dostać spadek. To come into. She came into a lot of money when her father passed away. She came into a lot of money when her father passed away. John came into some property. He's rich now.
John came into some property. He's rich now. I to wszystko. dziesięć phrasal verbs, czasownik frazowych, które naprawdę warto znać, które są związane z come. To come up with something, wymyślić coś. To come down with something, zachorować na coś. To come around to something, przekonać się do czegoś. To come across something, natknąć się na coś. To come across as, sprawiać wrażenie, wydawać się. To come in, zająć miejsce w wyścigu na przykład. To come out, dokonać coming outu. To come through, wpadać, wpadać, to come through. To come undone, rozwiązać się lub rozpaść się. And to come into, for example, some money, dostać spadek, odziedziczyć.